No cześć, w swoich propozycjach składaliście też taką między innymi, żeby pokazywać papudractwo innych. No to pokazuję. Klient do mnie trafił z wałem od, od dzika. To jest wał od, miał być wał od dzika. Fachowcy w Słupsku wymienili mu łożyska na nowe i miało być wszystko ok. Po prostu ręce opadają, przypatrzcie się dobrze. Tu łożyska ściągano gumówką, jest nacięcie. Tu jest całe poczaskane kanałki, rowki od pierścieni. To są takie rzeczy, które no, widać na pierwszy rzut oka. Wał jest poczaskany tak jakby, znaczy no nie tak jakby, tylko młotem go rozbierali, przestawiali. To jest wszystko tu. Tu jest e, zrobione coś takiego. Dwa łożyska założone, a teraz o niespodzianka. Zobaczcie, jak wygląda w oryginale wał. Wał w oryginale to są dwa pierścienie uszczelniające z przodu na długiej końcówce. Tu są dwa łożyska. Tu są dwa łożyska z takim rozstawem, bo jeszcze do środka przychodzą pierścionki takie dystansujące. Tutaj z jednej strony jest szeroko, z drugiej strony też jest szeroko, a w środku hmm, niespodzianka. Niczego się nie włoży. Na pewno nie pierścienia, który ustala. Po prostu brak słów. To zrobiła jakaś firma w Słupsku. Nie wiem, nie, nie, nie znam namiarów, ale najchętniej bym gościa po prostu, nie wiem, nawet nie do szkoły wysłał, bo to rozbierać coś i, i nie zapisać sobie, jak to wygląda, jeszcze zgubić pierścień, bo klient twierdzi, że dostarczył z tym pierścieniem tutaj. Nie wiem, no co wy na to? No, miłego dnia. Wał naprawiłem, znaczy się z dwóch zrobiłem jeden, ten, który był pordzewiały, ten właściwy. Końcówkę yy, przełożyłem z tego zrobionego przez fachowców. Jest w tej chwili wszystko pozakładane, nowy korbowód, yy, nowe łożyska. To jest to, o czym mówiłem. Tutaj przychodzą dwa pierścionki. Tu się wszystko obraca, nic nie jest poczaskane. Tutaj też jest pierścień, a nie łożysko. Tutaj też jest wszystko oczywiście zrobione tak, jak powinno być. Stożek jest przeczyszczony, końcówka też wyczyszczona. Bicie wału w tej chwili. Bardzo proszę. Druga strona.
Zepsuł się. W granicach dwóch setek, półtorej setki, dwóch. Myślę, że tym razem klient <laughs> odbierze wał, który będzie mógł włożyć do silnika. Także pamiętajcie, w Słupsku jest taka firma, która potrafi naprawić naprawdę w sposób rewelacyjny wały od motopompy. Tym razem do usłyszenia, miłego dnia.